Czy neuromarketing jest etyczny? Cóż, marketerzy używają wielu narzędzi, żeby sprzedać nam jak najwięcej. Pojawia się pytanie, czy neuromarketing jest dobry czy zły? Jakie są wady i jakie są zalety? Bo nie wszyscy mogą w ogóle wiedzieć, co to jest neuromarketing, także zacznijmy od tego, a później nauczę Ciebie kilku narzędzi, które będziesz mógł użyć od razu. Więc zapraszam, Rafał Szrajnert.
Witajcie na kanale, gdzie omawiamy biznes, work-life balance, sport, biohacking. Jak to połączyć, żeby mieć nawet czas wypić ulubioną kawę. Ja lubię zmrożone iced coffee. I koniecznie subskrybujcie.
Cześć, z tej strony Rafał Szrajnert i dzięki, że oglądasz i chcesz się dokształcać. Pamiętaj, żeby polajkować ten film i subskrybować kanał. A teraz co to jest neuromarketing? Bo neuromarketing to badanie tego, jak nasz mózg reaguje na branding i na reklamę. W jego skład wchodzi neuronauka, ekonomia behawioralna i psychologia społeczna. Oczywiście możemy dodać tutaj jeszcze jakieś inne składowe, ale to są takie trzy główne. I te spostrzeżenia są stosowane następnie do pomiaru i poprawy skuteczności różnych aspektów marketingu. Na przykład wpływają na projekt produktu, na znakowanie czy na praktyki marketingowe. No i teraz zastanów się, masz swoich klientów i za każdym razem widzisz na ekranie komputera, jak reagują na Twój produkt, na Twoją markę czy na Twoją reklamę. Widzisz, co się dzieje w ich głowach, kiedy wchodzą na przykład do Twojego sklepu, gdy są na Twojej stronie internetowej, gdy oglądają nową reklamę i tak dalej, i tak dalej. Co by było, gdybyś mógł dokładnie zobaczyć, jak konsumenci reagują na Twoje kampanie marketingowe, jak reagują na sprzedawców i jak reagują na przedstawicieli obsługi klienta lub po prostu jakikolwiek inny aspekt Twojej firmy. Jakie obszary ich mózgu zapalają się, gdy rozmawiają ze znajomymi o Twojej firmie? Można tutaj wymieniać i wymieniać wiele. Głębsze zrozumienie, czy dalej już empatia dla Twoich klientów pozwoli Tobie dokładniej przewidywać ich zachowanie i zapewniać doświadczenie, które jest najlepsze możliwe właśnie dla nich, aby czuli się jak najlepiej z Tobą i z Twoją marką. Neuromarketing to coś więcej niż po prostu tworzenie pewnych chwytliwych reklam czy przekonujących sloganów. Uzyskanie informacji na temat ludzkich zachowań można zastosować praktycznie w całej organizacji, od osiągnięcia zgodności z decyzjami kierowników, przez lepszą komunikację, czy jakąś współpracę, czy w ogóle poprawę doświadczeń pracowników i klientów. I teraz tak, co musisz wiedzieć? Otóż większość decyzji zakupowych podejmujemy emocjonalnie. Przytaczać można tutaj bardzo dużo badań, na przykład Kahnemana czy Twerskiego o systemie numer 1 i systemie numer 2, czy Geralda Zaltmana z Harvardu. Jeśli śledzisz mnie już jakiś czas, to Kahnemana poruszałem już kilkakrotnie, ponieważ sam jego pracę wykorzystuję dosyć często na swoim doktoracie, ale tak na szybko o co tutaj chodzi. W latach 70. Kahneman i Tversky badali, jak ludzie faktycznie podejmują decyzje i określili oni właśnie funkcjonowanie czy dalsze zachowanie naszego mózgu. Opisali je po prostu jako system 1 i system 2. System 1 jest systemem emocjonalnym, jest instynktowny, intuicyjny i on przystosował się do podejmowania szybkich decyzji na podstawie nawyku albo za pomocą tak zwanych heurystyk lub skrótów myślowych. Dzieje się to, żeby po prostu złagodzić tak zwane obciążenie poznawcze i zaoszczędzić nam czas i energię, czyli atakuje nas tygrys, to nie myślimy, co zrobić, tylko od razu zaczynamy uciekać. Proste. I teraz system numer 2. On jest z drugiej strony racjonalny, powolny, rozważny, no i często leniwy. A my z przyjemnością pozwalamy, żeby właśnie ten system pierwszy, czyli emocjonalny, intuicyjny, wykonywał większość pracy w naszym myśleniu w trakcie dnia. No i tradycyjne modele konsumenckie zakładały praktycznie całkowicie tak zwanego racjonalnego klienta, którego musimy przekonać poprzez dogłębne, bym powiedział, rozważenie całego zestawu zimnych, twardych faktów, takich logicznych, praktycznych i tak dalej. No ale w rzeczywistości ludzie podejmują decyzje właśnie w oparciu o emocje i o uczucia na poziomie tym tak zwanym systemie pierwszym, czyli nieświadomym. I to po prostu oznacza, że często nie potrafimy wyrazić, dlaczego dokonujemy wyborów tych, które właśnie dokonujemy. No i system pierwszy przetwarza te dane sensoryczne, organizuje wrażenia i nadaje znaczenie poprzez skojarzenie. Jednak brak tego świadomego rozumowania naraża na pewne niestety manipulacyjne czy potencjalnie wprowadzające w błąd skutki torowania, czyli wskazówki środowiskowe czy jakieś może nawet uprzedzenia, które prowadzą do pochopnych wniosków i decyzji. Więc jak w ogóle przeprowadza się badania neuromarketingowe? Neurobadania jako część neuromarketingu to śledzenie aktywności mózgu pod kątem, które jego obszary aktywują się w reakcji na dostarczane bodźce. Najczęściej używa się takich narzędzi jak eye tracking, badanie ekspresji mięśni, czyli EMG, EMG, analiza głosu, czasy reakcji, funkcjonalny rezonans magnetyczny, czyli fMRI, elektroencefalografia, badanie galwanicznej reakcji skóry, procedury pomiarowe, czy inne różne skomplikowane oprogramowania do badania tych naszych reakcji fizjologicznych człowieka. I każde z tych narzędzi ma swoje zastosowanie, ale nie na każde niestety można sobie pozwolić. Na przykład cena fMRI zaczyna się od kilku milionów, więc no jak widać mało w ogóle, która firma może sobie na to pozwolić, a nawet znalezienie takiej maszyny, żeby korzystać na zasadzie wynajmu tej maszyny z pomieszczeniem, bo to nie można tak sobie po prostu pożyczyć, że nam przywieźli, no to też są mega olbrzymie koszty.
I obiecane kilka przykładów w neuromarketingu. Na pierwszy ogień to jak powinna wyglądać cena. I mamy tutaj badanie z Cornell University. Badanie to sprawdza, jak klienci reagowali na formatowanie, czyli przedstawianie cen w menu restauracji pod względem kształtowania rzeczywistej sprzedaży. No i formaty cen, które były testowane w tym badaniu, to był format liczbowy w dolarach i centach ze znakiem dolara, format liczbowy bez znaku dolara i bez centów, czyli bez tych dziesiętnych, setnych i cena zapisana w formie tekstowej, czyli słownie, na przykład 15 dolarów, 0 dolarów i tak dalej. No i goście, którym podano menu z cyframi bez centów, czyli bez cyfr dziesiętnych i setnych, wydali znacznie więcej niż ci, którzy otrzymali to menu z cenami ze znakiem dolara, albo ci, których menu zawierało po prostu ceny wypisane słownie. I teoria psychologiczna przewidywała w tym przypadku, że format słowny powinien przynieść największą sprzedaż, no ale tak się nie stało. Wyniki dotyczyły oczywiście menu w restauracji, tak jak wspomniałem, ale one już nam wskazują na to, że formaty cen w menu, czy ogólnie formaty cen mają wpływ na decyzje klientów, zarówno pod względem całkowitej sumy, jak i pojedynczych zakupów. I drugie badanie z Wharton opisywało podział ludzi na typ, jakim są, jeśli chodzi o wydatki. I po przebadaniu grupy 13 tysięcy osób, 24% z nich stanowili tak zwani dusi grosze, 60% to byli ludzie zrównoważeni, 15% to były osoby, które lubiły wydawać pieniądze. No i jak dotrzeć do tej najtrudniejszej grupy, czyli dusi groszy, którzy nie chcą wydawać? Dusi grosze to dosyć spora grupa wśród klientów, więc zdradzę Tobie jedną wskazówkę, jak do nich dotrzeć. Albo niech będą dwie wskazówki, dosyć proste, które możesz od razu zastosować u siebie, bo to właśnie tych dusi groszy jest przekonać najtrudniej do zakupu. Po pierwsze, w przytoczonym badaniu klienci mogli wybrać natychmiastową wysyłkę, która kosztowała 5 dolarów. W pierwszej wersji brzmiało to po prostu 5 dolarów, a w drugiej dodano słowo tylko. Tylko 5 dolarów. No i po użyciu tego jednego słowa liczba reakcji wzrosła aż o 20%. Całkiem nieźle, a dodano tylko jedno słowo. Także działa to mega, zastosuj u siebie. I po drugie, stosując pakiety możesz osiągnąć też mega wynik, bo to pomaga zminimalizować tak zwany ból spowodowany podejmowaniem kilkukrotnym decyzji zakupowej. Czyli na przykład, jeśli masz myjnię samochodową, to zrób pakiety zamiast rozpisywania na przykład na poszczególne części, jak impregnacja foteli, odkurzanie, woskowanie, mycie itd., itd., to robisz pakiety i tyle. I dzięki temu my podejmujemy mniej decyzji, które są dla nas nieprzyjemne, bo musimy wydawać.
No a reszta takich mega działań, mega wskazówek, które dają Tobie efekt od razu u mnie na szkoleniach online. Link do platformy znajdziesz w opisie tego filmu. Jeśli interesuje Ciebie neuromarketing, to kilka dodatkowych sztuczek zawarłem w kursie jak napisać reklamę, który kosztuje dosłownie tyle, co obiad w restauracji i zwrócić się w jeden dzień. Link również w opisie. Także dzięki wielkie, że oglądałeś dzisiaj film, że się edukujesz. Pamiętaj o subskrybowaniu tego kanału i wszystkiego dobrego Tobie życzę. Rafał Szrajnert.